Dobra, jadę od razu po tamtym, bo jestem tak ciekawy. Miałem już kończyć, kurde, montować to wszystko, bo ja na zapas sobie dużo nagrywam. Tak mi się w to dobrze gra, że nie da się inaczej. Idę dalej po prostu, słuchajcie, z tego miejsca, gdzie skończyłem. Co tutaj będzie? Boss jakiś? Bo tam jeszcze jest droga w tył jakaś. Jakiś zamek. Dobra, ja tu jeszcze wrócę potem. Aha, tu będzie chyba ta droga. To ja tam... Ale też tu nie wszystko zwiedziłem, więc akurat jest dobry motyw, żeby to sobie posprawdzać. Co on tym tak łukiem? Tak wiesz go. No chodź tu, chodź. Zmęcz się, no. O, to nie było rozsądne z mojej strony, ten atak. No. O, wiedziałem, że mi odwinie. Głupio się dałem trafić. Nie wiem, czy poczekać, aż ten krwotok zleci. Bo tamte... O nie, bo tam ci garami będą walić, a nie piłą. No chodź, chodź, chodź. Rzucił! I piłę wyjmie? A ty! Zupą mnie rzucasz? Ale się wściekł. No jak zupę zmarnował na mnie, no to... O, jaki wkurwiony. O, jaki pokaz siły. <laughs> No i co ci to dało? Się złościsz. Melisę wypij. <laughs> A, ten tam zeskoczył do tego dołu, bo tu wiem, że trzech było. Dusza. Co tu jest jeszcze? Jakaś zasadzka? Ktoś tu zeskoczy na mnie? Przed tobą wróg. A, pieseł. Fajny model tych psów. Podoba mi się. Tu dwa były czy jeden? Bo zdurniałem. Jeden. Nęcąca czaszka. Może się przyda na tego bossa. Chociaż ona krótko tam trwa, tam nie wiem, czy to jest warte w ogóle świeczki, żeby to rzucać tym i się, że tak powiem, odfokusowywać od walki. Ja jeszcze nie sprawdziłem do końca te lochy jakby, bo tam wszedłem tym kluczykiem, otworzyłem. A tu jeszcze była droga, nie? Z tymi szkieletami.
Czy czymś. Ja tu gdzieś wlazłem, nie? Tu otworzyłem, ale jeszcze coś... Tu jest jakaś mgła. Czy ona mnie na przykład rani, czy... Oje! <laughs> Ale się wystraszyłem! Ej, nie, tego się nie spodziewałem. Drugi raz już mnie gra wystraszyła, która nie jest horrorem. Ale ja się spodziewałem czegoś innego. O, ale szczury nie trują, jak widzę. Dobra. Wyglądał na groźnego. Pierścień krwawego ukąszenia. Pewnie odporność na krwawienie dodało. Tylko ile on waży? Odporność na krwotoki. Ale to fatrol? Nie, jeszcze nie fatrol. Dobra, to jeszcze z pół kilo mam jakby do noszenia. To sobie go mogę ponosić. Zwłaszcza, że tam są ci właśnie z tymi piłami, to... I tu jeszcze nie byliśmy. Tu są... To będzie skrót do ogniska chyba, co? Tego tu. O, i będzie można sobie przylewelować, bo mam 6000 dusz. Ale jeszcze sprawdzę, co tu jest. Tak, bo to będzie skrót, żeby tam nie latać od początku. To po to było to wszystko tu. Zajebiście, ja tu idę. Potem na tego drzewca, może nie wiem, czy dzisiaj, czy... Ja jestem ciekawy jeszcze tej bramy tam, gdzie był ten ziomek. Ale idę sobie levela zrobię, bo to mieć dwa levele, a nie mieć dwóch leveli, wiecie, o co chodzi. Jakby się tak nie grało w ten sposób, by się tylko przepierdalało te dusze, to byłoby tylko trudniej, nie? A tu o to chodzi, żeby sobie wejść tu. O, i zrobię sobie tę wiarę na 10. Założę sobie może ten do leczenia tak awaryjnie.
Welcome, speak. Very well, then taken.
Dobrze, nie gadaj tyle. Dawaj tą wiarę. Co ona jeszcze daje? Odporności parę daje. Damy sobie jedną wiarę. Zręczność. A już nie mogę już więcej. Takie drogie te levele. Ja rozumiem, że inflacja, ale żeby level taki drogi? No, wiecie co? Ale z gniotków mam trochę pewnie, co? Zjedz to wszystko w pizdu. Dawać levela. 2400.
Welcome home. Very well, then touch the
Ja kółko wciskam, bo chcę to skipować te dialogi.
Very well, then taken home.
<laughs> Ja tu się X-em. Mi się z Gritwalem dalej to myli, nie. Ja tak... Co ten Gritwal robi z ludźmi, no? Wigor, to jest do trzymania tych rzeczy, nie? Udźwig. To bym mógł tego też pierścienia drugiego założyć i odporności rosną. Dobra, robię to. 1300. Raczej mi nie będzie już stać dalej. Tu. Ale jeszcze odłamki miałem. Idziemy do tego. Za odłamki jeszcze zrobię tego sworda lepiej.
Wzmocnij broń. Nie mam jeszcze. Jednego mi brakuje, no. A może ta baba teraz sprzedaje, jak ja jej tam te kości dałem czy coś. Masz odłamki? Powiedz, że masz. Przydaj się na coś. Nie masz. Dobra, trudno.
Ashen one.
Teraz powinienem móc. Albo zamiast tego to ja będę mógł... A, to jest mocniejsza wersja tych cudów, nie? Tylko czy nie będę grubas rola robił? Nie. I teraz będę mógł sobie tego spela tutaj dać, chyba dostroić. O, będę sobie mógł... Co ten sąsiad się tam tłucze? No i jak go mam... O, będę mógł się leczyć. Jak tego estuców zabraknie, to... O ludzie, to się bardzo przyda. Podróżuj. Wracamy do mostu. Idziemy do tego zamku. Ja jestem ciekawy, co tam jest. Czy tam jest po prostu jakaś nowa lokacja? A może ten drzewiec jest opcjonalny, cholera? No i widzicie, ja nie wiem, gdzie ja mam iść teraz. Dobra, idę na tego drzewca, bo mnie już męczy to. Kuszę se założę. O ile kusza waży? Mało zasięgu ma, ale też mniej waży. Czyli bym mógł na przykład tego pierka se założyć. I nie ma grubasrola. Dobra, fajnie. Ten będzie mi tu dręczył, to go się pozbędę. O, już mi pierdalnął. O! Ale zły. Ten to jest taki... Dobra. Coś ma. No teraz mi odłamek dałeś. Jak będziemy w tym Nexusie, to ulepszę tego Sworda. Dobra, tu trzeba było przebiegać, a ja się rozglądam jak dureń. Tu nawet nie staję, nie ryzykuję. No wyłaźcie z tej chałupy. Dajcie się tam pozabijać. Siekłeś ich tam? Nie trafiłeś. Kurdaj się tam. No gdzie mnie źgasz? Szybko pij to. No i dwa estusy mniej na bossa. Ale mam cuda teraz, więc...
I tego palenie se wezmę. Te noże wyrzucę stąd. Nie tu, tu. Jaranko. To na kondycję się też przyda. I nic więcej takiego tu nie mam sensownego. Dobra, trzeba się zemścić na tym drzewie, co? Od razu... A, no ta kusza będzie tego, nie? Dobra. Tam będę podchodził go w te jojka, będę tam strzelał. Ale na razie się tych... Ci są tacy... Ten z młotem był taki wnerwiający. O, ten właśnie. Zaraz spróbujemy to drzewko. Oj. Ładnie kusza bije. A drzewko? Ojej, po 32. Więc to będzie taka na kryzysowe momenty, bo to czasu szkoda, przy ja to nim ja to ubiję tą kuszą. Palimy miecz. O Jezus, się turlał na mnie. Nie zauważyłem. Aż po tych jajkach. Co ja mu tak mało zadaję? 88 ledwo. Czy ja mu więcej zadawałem? O, zabolało go! I co on teraz zrobi? Masz tu dziś nowy martwy punkt? Na plecach! Chyba. O nie! Ja przeżyłem to? Jak ja to przeżyłem? Tu na plecach ma wora jeszcze. Tylko on tam musi chyba se... O, jakiś kwas się leje. Sypie się z góry. Ja się nie spodziewałem, że ta walka się przeniesie. Ale przynajmniej tych chłopów nie ma wszystkich. Tych Januszy. Co tu jest? Kość wiodąca. Aha, czyli można sobie stąd uciec w razie co. Tarcza Boga Wojny. Brzmi mocno. A tu jakaś łapa wyszła z niego. Co on zrobi? Ja tę łapę pewnie muszę walić teraz. Się turla grubas na mnie, ja nic nie widzę. Tu są jojki jeszcze, o. Dobra, ucieczka. Oj, tą syrą mnie tu majsnął. Zobaczmy, jak to działa. O, to. Myślałem, że to więcej będzie robić.
Dobra. Zróbmy tak. Zjemy tego krzoka. Zapalimy se. Co będziesz robił? Coś kombinuje. O, się wywalił. A tu na rękach ma jeszcze te pąkle. O. Zabolało, zabolało. A i to chyba te tych też będę musiał rozwalić. O, usiądź se, bo... Jeb tym dupskiem. Co tak? A w tę rękę też mogę walić? Czy ona jest... Ona jest jakaś taka nieodrzewiona, nie? Nieokorowana. Tu ma te jojki jeszcze. No zdecyduj się na coś, bo mi się ogień traci. A, ty tu bronisz teraz. A tych jajec tam będzie bronił. Ojeny, rzuci mną. Czy mnie ugryzie? Ała! Dobra. Pokaż te jajca lepiej. Zobaczę, czy coś lepiej mu walnę w te jaja. Z 32. A, on teraz czepnie w ziemię. I to jest chyba moment, w którym ja powinienem gdzieś tu zobaczyć, czy on tu nie ma na girach. Nie, on z przodu ma. Co ty robisz? O, na plirach ma jeszcze. Na ręce ma. Dawaj tę rękę. Znowu tu nasrał. No, ten jest skomplikowany, powiem wam. Ja tam będę ci tę rękę gonił, nie odpuszczę. A, aha, chciałbym... Oj. Nie wiem, co on robi. Odsunę się na... No, się smażę w tym... Ale tam dostał raz. Tam gdzieś hitbox łapie, widzę, ale nie dokładnie. Nie, to się nie sprawdza, słuchajcie. Ale jeszcze sobie wezmę. Co on mi zrobił? Trafi mnie? Nie trafił. Ręka! Ale ta ręka dostaje! Tak! Dobra, ja już go rozumiem, tego bossa.
Znowu żeś tu nabździł. Teraz trzeba się tu, tą ręką się trzeba... Niech on se... Ja właśnie wiem, jak ja daleko odchodziłem, to on wstawał na te łapy. O, i on teraz pierdalnie w tę ziemię, chyba, tak? I tę rękę tu da. O. Panie kochany. A. No, bo ta ręka to jest groźna, ale jak on już tak walnie w tę ziemię, to on tam bezwład traci w niej. Ach. Chciałem tego pąkla walnąć. Dobra, do tej łapy się nie zbliżam, bo wiem, jak to się skończy. O! To ten atak? Nie, to nie ten. Ja muszę tam daleko odejść. No bo... O, stań na TT. Dobra, w dupie z tą kuszą. Aj. No wstawaj na te łapy. Albo już nie wstanie, bo już wie, co ja mu zrobię. Ojej. A mi od... O ty sukinsynu. Nie, teraz nie. Nie zgadzam się. No skurwisyn! Ale mnie wydymał. Ja liczyłem na ten atak tam jego. Ale dobra, ja już wiem, o co tu chodzi. Ech. Dobra. Dałem się tutaj zrobić. Zapomniałem też, żeby ten miecz podpalać. Się bzdurami zajmowałem. Dobra. Za czwartym razem chyba się powinno udać. Ale boss jest, powiem wam, konkret. Ja po Dark Souls 2 pamiętałem, że te bossy wszystkie to była maniana, fuszera, nie? Częściowo. Takie łatwe były, a tutaj coś stawia mi opór, nie? Tego mi brakowało. I to był problem dwójki, o którym mówiłem w recenzji. A tutaj jest właśnie... O, i teraz mam wszystkie estusy, na przykład to mi też pomoże. No zaraz, co tu jest? Co to za brama?
Co to za miejsce? Aha, tu ta baba była z tym patrolem. To jest... Nie wiem po co. Dwie drogi po prostu... Tu coś nie ma? A tutaj chrupie ta gra, widzę. Te FPS-y tu spadają. Nie wiem, czy to będzie na Elgato widać, pewnie tak. Ale to gra tak tutaj chrupnęła sobie. O, zdążył naprawić. Tu ten drzewiec to taki nie jest jakiś powolny. Zobaczcie, jak szybko tu odbudował. Chociaż zgaduję, że może się udać tak to wywalczyć. Że ta walka się w tym dole nie będzie działa, chyba że dosłownie cała tutaj ta podłoga się wali, bo tam mi się wydawało, tak to wyglądało, że tam się taki tylko fragment zarwał, nie? Ale nie wiem w sumie. Dobra, uciekam. Teraz się zdenerwuję. Te wieśniaki mnie tu denerwują, bo oni też tak się pojawiają, będą przeszkadzać. Tu trzeba go szybko dojechać, w te jajka. Co? On mnie trafił, ale mnie nie trafił. O, dupą trapierdalnie. I się zesrał jeszcze. Dobra, jedna ręka mniej. Spadaj stąd. Nie ma tu miejsca dla takich jak ty. On tak niby trzepie, ale nie trafia. A, on tam ma okorowane te plery. Nie wiem, czy ognia teraz użyć, czy zostawić sobie na potem. Niech on se tu machnie. Ja w ogóle tarczy nie wiem, czemu nie używam. A ta tarcza by mi pewnie też pomagała tu. Dobra, teraz będzie srał znowu. O, dobra. I teraz chyba będzie w ziemię walił. Ciekawe, czy on to całe zarywa, czy tylko część. No, teraz buchnie. O! Tak, dosłownie wszystkie tekstury lecą, no. Co tu się świeci na zielono? Dusze moje, tak. Nie, nic nie pytałem. Co on robi? A, jojki se i rękę wyjął. Dobra, wstawaj, tak, dokładnie. To jest twoja słabość.
Ale mu wjebałem teraz. Jak będzie teraz jeszcze wstawał, będę widział, to spróbuję ten mieczyk podpalić. I go tym mieczem tam obalę. Ale na razie on tu się wydurnia, coś tam. Tymi jajkami tam się popisuje. No, wstawaj, wstawaj. O, wstaję. No i je po ziemię, dawaj. Je. Łogiń, kurwa. Hehehe. Dobra, don't be greedy. Ole dostał. To jest strategia. W dupie tu nie będę o te jajka się tu bił jego. No, chodź, wstawaj, wstawaj. Nie ma czasu, bo już jest... A może on już nie wstanie? Może on już przewidział, że to jest jego słabość. Ja się leknę lepiej. No dawaj, wstawaj, jestem daleko od ciebie. No, musisz tu wstać, żeby do mnie dojść. A nie, on już tak nie zrobi. On już wyczuł, że ja tak... Ale to pomyślane jest to od twórców. A może... O, co robi? Nie wiem, dupą tylko wali. Dobra, a może teraz wstaniesz? Teraz taka wyżywka była. O, wstaniesz! No gdzie byś nie wstał? Z takimi jajami byś nie wstał. Za daleko trochę stoję, ale... Jeszcze raz, dobra. I już wystarczy. Teraz się zesra. Czy nie, jajka będzie rzucał. A nie, zesra się. No. Dobra, ja se tam idę. Tam... No. Ciekawe, czy będzie raszował, czy będzie... Czy wstanie? Wstaje? Nie. O, fatrola robi. Jak ja z tym pierścieniem. Tych jajek nie dosięgnę. Ach, chciałem te na jajka dorwać. Dawaj, wstawaj tu, chodź tu, cholera. Nie przedłużaj. Tak. Wstajemy i umieramy. Chyba już, co? No i proszę bardzo.
Ale jaja, ale jaja, chyba zgubił pan swe jaja. <laughs> Piec depozycyjny. Toczony przez klątwę. Co to za trofek? Żar przywrócony. Za co to? Aha, po prostu za drzewca trofek. 62% ludzi go pokonało, czyli jest dobrze. Już więcej niż tego. <laughs> Niż ojca Gazgoigna z Bloodborne'a. A może wam, nie wiem, byście kiedyś chcieli, to wam opowiem, czemu ja Bloodborne'a nie lubię. O, ognisko się tu pojawiło. I tam coś jest jeszcze, jakiś ołtarz. Czy to nie jest ołtarz? 10 tysięcy dusz, zaraz to skonsumuję. Módl się przy ołtarzu ofiarnym. Ofiaruj kajdany z kręgosłupa. Co to daje? Nie wiem, dam. To jest jakieś przymierze pewnie. Tak, ale jakie? Nie wiem. Nie wiem, tam walić to. Myślałem, że się pojawi coś. Dobra, ja sobie zrobię levelka. I to chyba będzie dzisiaj na tyle. Ja muszę sobie to wszystko teraz ładnie przemyśleć. Tam będzie ten zamek jakby jeszcze tylko do dojścia, bo już wszędzie tu całą osadę Januszy zbadałem.
Welcome home.
Tu jeszcze wam pokażę, żeby nie było, że bez was tu robię, co ja tutaj wkładam.
Very well, then touch taken
Witalność się przyda. Niedużo tego zrobię. Ten wigor mnie tutaj by nakręcał. Zręczność? Nie. Może siły, bo takie... No, muszę więcej atakować. Tak, siłę zrobię. A do strojenia mam 10, to zgaduję, że jeszcze drugi cud mógłbym używać.
Farewell, Ashen One.
A, i jeszcze ulepszę ze Sworda. Dawaj, kuj tu Sworda. Nie gadaj. Bo ten duży odłamek to mam tylko jeden. No i dobra, jest duży progres. Dobrze, że zrobiłem poprzednio ten backtracking, bo tu poszło już luźno dzięki temu. Kto to stoi tu? Kto to jest?
Oh, hello, I'm in one piece. Whatever trinket just don't ask me.
A, to jest ten, co go uwolniłem chyba, tak? Ty jakieś też rzeczy sprzedajesz. Bomby. Człowieczeństwa. Kusze to mam. Dobra, tu widzę, przybiera ludzi. A tu gdzieś ta kapłanka będzie jeszcze? Tu siedzi ten rycerz, to jest taki... To jest ten taki dureń w każdej części, on tam jakieś żarty nieśmieszne opowiada. Dobra, ja już tu kończę, bo tu już nie ma nic do gadania. Dzięki za oglądanie. Do następnego.